Młodsza aspirant Karolina Żych, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Policji w Drawsku Pomorskim. Dzisiaj Komenda Powiatowa Policji w Drawsku Pomorskim przygotowała Dzień Otwarty Komendy. Wszystkie osoby zainteresowane mają okazję zwiedzić budynek komendy, zobaczyć, jak pracują na co dzień nasi policjanci i z jakiego sprzętu i wyposażenia korzystają. Dla wszystkich zwiedzających przygotowaliśmy pokaz z wykorzystaniem psa służbowego, a technik kryminalistyki prezentuje metody zabezpieczenia śladów na miejscu zdarzenia. Na placu komendy można zobaczyć pojazdy policyjne, z których korzystają codziennie nasi policjanci. Ponadto funkcjonariusze opowiadają o tym, jak wygląda służba w policji, jakie warunki trzeba spełnić, żeby zostać jednym z nas. Spotkanie rozpoczęliśmy od krótkiej lekcji historii na temat powstania naszej formacji. Wszystkie osoby zainteresowane zachęcamy do składania podań i wstąpienia w nasze szeregi.
Jarosław Tarnowski, Rescue Z D R Czaplinek. Dzisiaj jesteśmy na dniu otwartym policji. Wspólnie z funkcjonariuszami policji zachęcamy do wstąpienia w szeregi e, policji, a także promujemy pierwszą pomoc jak przy każdej okazji. E, będziemy uczyli, jak poprawnie wykonywać resuscytację krążeniowo-oddechową, stosować automatyczny defibrylator zewnętrzny oraz jak walczyć z krwotokami, między innymi przy stosowaniu opatrunków uciskowych, a także e, specjalnych opatrunków hemostatycznych oraz opasek uciskowych K A T siedem. No zdecydowanie często jest tak, że to policjanci są pierwsi na miejscu zdarzenia, tam gdzie jest przestępstwo, tam gdzie jest ofiara, tam gdzie jest krew, więc niezwykle ważne jest to, aby policjanci również potrafili udzielić prawidłowo pierwszej pomocy.